Mini Smoczek T V. Hejka wszystkim! Słuchajcie, mam wam coś do powiedzenia. Byłam w sklepie i robiłam takie małe zakupy. Jedna rzecz do koszyczka, druga rzecz do koszyczka, trzecia rzecz do koszyczka, aż tu nagle ni stąd, ni zowąd widzę takie oto jajka niespodzianki. A, z takim pięknym autem. Kto by nie chciał mieć takiego auta? No proszę was. O, ho, ho, ho. A że nie stać mnie na takie auto, <laughs> kupiłam zatem sobie jajka niespodzianki. Może w środku będą mini autka. Jej! Okej, <laughs> okay, dobra, moi drodzy, zaczynamy otwieranie. Pierwsze jajko, które zostanie otwarte, to... Niech będzie to, dobra. <laughs> Są takie same, więc ym, żadna to tak naprawdę różnica. Ale to jajko jest pierwsze, zostało wylosowane, więc ym, zabieramy się do sprawdzania, co jest w środku. Dobra. Hmm, sreberko, sio. A, teraz czekolada. Piu, rozpołowiona. No i co? No i spodziewałam się tutaj mieć um, plastikowe jajko koloru pomarańczowego. A tutaj jest jasno-żółte. E, czyżby w tym jajku nie było autka żadnego, żadnego miniaturowego, sportowego samochodu? Jak nie będzie tutaj miniaturowego, sportowego samochodu, to będę zawiedziona. Trzymajcie kciuki mocno, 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 mocno tak, albo możecie tak nawet palce o tak trzymać w ten sposób, żeby udało mi się znaleźć tutaj sportowe auto, bo ja naprawdę chcę sportowe auto. Dobra, nie musi być już żółte, może być, nie wiem, czerwone. U, czerwone tam byłoby nawet lepsze chyba. Zielone może być, niebieskie, obojętnie jaki kolor, ale niech tutaj będzie sportowe auto. Dobra, nie musi być sportowe, obojętnie jakie. Okay, auto, auto, auto! Jest! Jest auto! <laughs> Jest! O, myślałam, że musi to jajko być koloru pomarańczowego, żeby było autko w środku, ale jednak nie, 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 nie. Okej, dobra. E, wiem, jak to się składa. Tak, o, w ten sposób. Zaraz. Dobrze to robię? <laughs> Wiem i proszę, już jakiś problem. A, jest, udało się. No przecież wiedziałam, że to tak się składa. To było całkiem proste, trzeba było tylko tak nałożyć. Pch, gotowe. W ogóle co to za model samochodu jest? Nie wiem. Model o nazwie Kinder Niespodzianka? Kinder Niespodzianka, pewnie jak, nie wiem, Mercedes albo B M W. Lexus. Kinder Niespodzianka. Fiu. <laughs> A, ale opowiadam, ale opowiadam, Lamborghini to jest. O, wow! No tak, tego znaczka mm, to ja nie rozpoznałam, bo tu wygląda jak jakaś taka kropka, a nie jak byk. Kropka? Tak, to wygląda jak kropka, jak żółta kropka, tego nawet dobrze nie widać. Ale tutaj widzimy, że jest to Lamborghini. Wow!
Lepiej niż um, takie auto <laughs> Kinder Niespodzianka, prawda? W ogóle to jest cała kolekcja Lamborghini. O, ja nie mogę. Uu, i mamy tak, zielone, niebieskie, żółte oraz czerwone. No tak, ja mam pięć jajek, może uda mi się zebrać całą kolekcję, to by było coś. Łahaha, pięknie, więc um, to auto, to jest to, niebieskie tutaj, jest fajne, podoba mi się, ale to, to zielone, to zielone jest też piękne, ojejku. To jest chyba takie najmniej sportowe z nich wszystkich, bardziej taki rajdek jakiś może, niż na, no nie wiem, hmm, na wyjść, nie, wszystkie są fajne. Ale to mi się wydaje być najmniej sportowe. Mhm. Najbardziej sportowe wydaje mi się to zielone, bo taki fajny kształt, musi być bardzo szybkie. Um, I to czerwone. Zaraz, po kolei. Zielone, czerwone, żółte, niebieskie. To jest chyba moja kolejność, jeśli chodzi o szybkość. Tak mi się wydaje, że zielone jest najszybsze, potem czerwone, potem żółte, a na samym końcu niebieskie. Albo zaraz, może czerwone jest najszybsze? Uuu, nie wiem. Dobra, na pewno nie niebieskie. Niebieskie jest takie bardziej um, na spokojną trasę, nie na takie jakieś super wyścigi. A, coś tu jeszcze mamy. Um, nic więcej. Może sobie go tak pstryknąć i będzie jechać. Puch, może nie aż tak szybko jak prawdziwe Lamborghini, ale puch, ciach, <laughs> jedzie, prawda? A, okej. Jajko numer dwa. Czy zbiorę całą kolekcję? Czy będzie tutaj um, żółte, zielone albo czerwone autko? Zaraz się przekonamy. Rozpowiam tą czekoladę. Zjem ją potem. Nie chcę teraz tego wszystkiego jeść. O, za dużo tej czekolady. Trzymajcie kciuki. Trzymajcie kciuki. Otwieramy jajko numer dwa. Piu. Jest żółty, inny kolor. Tak jest. Podoba mi się to. Zaraz będziemy sprawdzać, które jeździ szybciej. O, jak to złożyć w ten sposób? Jak puzzle. Zobaczcie, to jest jak, jak z puzzlami. Ha, proszę bardzo. O, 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 skoro to jest jak puzzle, może te dwa da się radę jakoś złożyć w jedno. Bardzo ciekawe, niebiesko-żółte auto. Nie, nie da się. <laughs> Okej. No cóż, próbować można. Więc tak oto wygląda ten model. No jest bardziej taki sportowo-opływowy. Ten mi się bardziej podoba. Ten jest taki chyba, nie wiem, rodzinny, można powiedzieć. No ale rodzinne auto też są potrzebne. Takim ciężko by się takiej rodzince, nie wiem, cztero, pięcioosobowej wybrać, bo <laughs> jakby ktoś miał siedzieć z tyłu, to by się musiał bardzo, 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 bardzo chyba skurczyć, <laughs> bo by się nie zmieścił. Natomiast tutaj bez problemu, wszyscy się mieszczą, jadą na wycieczkę, jest super. A, dobra. Coś na tej ulotce jeszcze jest? Um, nic takiego, wszystko to samo. Automobili Lamborghini. Nic więcej nie napisali nam.
To samo, co wcześniej. Można sobie popchnąć to autko piuch, i jedzie. Sprawdźmy teraz, który jedzie szybciej. Jeden, dwa, trzy. Piuch. No, <laughs> w gruncie rzeczy, hmm, tamto zajechało dalej. Nie wiem, które było szybsze, bo to wrąbało w to jajko. Hmm, cóż, pechowo. Dobra, dwa auta w kolekcji. Zerknijmy do kolejnego jajka, które by sobie teraz otworzyć, które będzie szczęśliwe. Chcę teraz znaleźć zielone. Zielone Lamborghini. Takie o, albo czerwone. Nie chcę żadnych powtórzeń. Nie chcę żadnych powtórzeń. Moim szczęśliwym jajkiem będzie to oto jajko. Jak już zauważyliście, mam pięć jajek. Aut w serii jest um, mniej. Cztery auta tylko mamy, więc na pewno jakaś powtórka będzie. Um, mam nadzieję, że tylko jedna. Ale jeszcze nie teraz. Teraz są czerwone albo zielone. A pozbywam się tej czekolady. Pięknie, tak fajnie się rozpoławia, super. I nie topi się w rękach, tak jak ostatnio, jak otwierałam jajka niespodzianki. Ach, jaki kolor? Jaki kolor? O nie, mówiłam nie, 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 nie chciałam powtórzeń teraz. I co? I mam powtórzenie, mam dwa żółte auta. I co ja biedna teraz zrobię z dwoma żółtymi Lamborghini, no. <laughs> Jak miała taki dylemat w prawdziwym życiu, prawda? Takie normalne, prawdziwe, duże Lamborghini, to bym, to bym nie płakała. Nie mówiłabym, o, co ja biedna teraz zrobię. Nie, jedno sprzedać, kupić kolejne. Ciach, ciach, a przemalować. <laughs> Okej, po sprawie. A, złożyłam. Tada! Tak się prezentują. Dobra, dwa jajka. Mam jeszcze szansę zebrać pełną kolekcję. Czy mi się uda? Zobaczymy. Otwieram to jajko. Teraz się boję w ogóle. <laughs> A co jak będzie kolejna powtórka? Będę miała, nie wiem, trzy żółte auta albo dwa niebieskie. O, nie, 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 nie. Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie. Jeden, dwa i na trzy będę to otwierała. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Jeden. <laughs> Jeden. Boję się! Dobra, otwieram, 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 otwieram. Dobra. Nie, nie liczę do trzech. Otwieram to. Jest zielone! <laughs> Jest! Fu, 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 to teraz w tamtym jajku musi być czerwone, ale najpierw złóżmy, złóżmy je. Wow, spadające jajka. Um, tak oto wygląda. Wiemy, jak to złożyć. Nie wiem, po co w ogóle tą ulotkę Wam pokazuję, jak tutaj mamy model prawdziwy. Po co patrzeć na rysunek? Ciach, tak. Uuu, jak pykło w ogóle głośno. Tada, tak wygląda. O, teraz mogę sobie dobrze porównać, które wygląda na bardziej sportowe. Hmm. To jest takie niższe, widzicie? O, w ten sposób będzie chyba lepiej widać, jak dam. To jest niższe, trzyma się bliżej ziemi, więc chyba to będzie szybsze. Tak mi się wydaje. A, mogę, mogę się mylić, no ale tak postanowiłam. O, najszybsze, później to, a potem to. Ho, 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 piękne są. Sprawdźmy. Zróbmy tak. Jeden, dwa i...
Zajechał mu drogę, no jak miał go wyprzedzić? Jeszcze raz. Jeden, dwa, trzy. <laughs> Haha, zajechał dalej tym wrąbowi jajko. Tego się nie da przetestować w ten sposób. To jest niemożliwe. Dobra. Uff, ostatnie jajko. Teraz to się naprawdę boję. Boję się bardziej niż w przypadku zielonego. Mm, sreberko, sio, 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 sio. No, sio mówię. Okej. Pozbyłam się sreberka. No, teraz muszę rozpołowić czekoladę. Kolejny krok, tak? Rozpoławiamy czekoladę. Jest, jest, jest. Czekolada, sio. Okej. <laughs> Okay. U, to się trochę przykleiło. Mm. O, fajnie, teraz mam to na palcach. To nie był dobry pomysł, ale już zaczęłam. <laughs> To w ten sposób się tej czekolady pozbędę. Teraz mi się lepią ręce. Ubu. Ah, otwieram je. Otwieram, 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 otwieram. Boję się, ale otworzę. Boję się, boję się. Nie, nie mogę się bać. Dobra, już troszkę otworzyłam, już troszkę otworzyłam. Jaki tam jest kolor? Nie, nie mogę na to patrzeć. A co jak będzie tam, nie wiem, zielony? Będę miała dwa zielone. Najgorzej by było, jak miała trzy żółte. O, nie chcę żółtego. To już wolę dostać jeszcze jedno zielone albo jeszcze jedno niebieskie. Uff, trzy oddechy. Uff, jeden, uff, dwa, uff, trzy. Dobra, otwieram to. Hu, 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 otwieram, otwieram. O nie, <laughs> zielone! O, miałam nadzieję, że będzie czerwone. Nie mam kolekcji całej. O! Nie mogę płakać. Dobra, nie będę płakać. Nie będę płakać. Ym, złożę je. Mam dwa zielone Lamborghini i jeszcze mi źle. Dwa zielone Lamborghini, dwa żółte Lamborghini, ym, jedno <laughs> koloru niebieskiego. Um, <laughs> chciałam czerwone. I co teraz? No co ja, co ja mam zrobić? No, muszę kupić więcej jajek. Więcej jajek muszę kupić z tymi autami i po sprawie, prawda? W końcu znajdę czerwone jajko. Hmm, mogłam kupić więcej. Mogłam kupić ich więcej od razu. Ach, nie ma to jak już po fakcie myśleć bardziej. No ale tak czy inaczej, autka są... Wow! Uciekła mi! Autka są fajne. Podobają mi się. <laughs> Tylko nie mam całej kolekcji. Jestem troszeczkę zdenerwowana, no. Cóż. Idę po jajka. Dobra, na razie, moi drodzy, trzymajcie się, subskrybujcie kanał. A ja idę po jajka. Na razie, pa! Trzymajcie się!